Jest. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że zamierzam skorzystać z zaproszenia pana starosty na zgromadzenie wspólników 12. Jeżeli inne obowiązki nie przeszkodzą, to postaram się być i również postaram się zajrzeć do dokumentacji organu, jakim jest Rada Nadzorcza i dokumentacji zgromadzenia wspólników, a być może innych dokumentacji, dlatego że poprosiłem o opinię Biura Analiz Sejmowych i mimo że wcześniej władze spółki mi odmawiały takiej możliwości, to chcę teraz powiedzieć panu, panie starosto, że tą możliwość jednak posiadam. Chciałbym sprawdzić też kilka rzeczy, na przykład kwestię gospodarności funkcjonowania w spółce. Czy pan starosta na przykład może powiedzieć, jak długo był nierozpakowany sterylizator? Sprzęt ofiarowany 3 lata przez gminę temu, 3 lata temu. Nie wiem, jaka to wartość, kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy złotych. Tak? Tak to się działo. Warto się temu przyjrzeć, tak? Bo działał człowiek, któremu daliście złoty spadochron. Mógł nie świadczyć pracy i dostawać kasę. No, takiego dealu świat nie widział. I teraz przechodzę do ważnego pytania do pana Wójciaka, bo póki jest, odpowiada rzetelnie, odpowiada jak człowiek, który jest w pełni świadom roli, jakiej się podjął, a który nie jest w stanie wypełnić, i człowiek, który ma odpowiedzialność za słowo. Czego brakuje ewidentnie panu, to pan woli się mijać z prawdą, nie odpowiedzieć wprost, mataczyć, kręcić, a może się uda. Panie prezesie, powiedział pan o tej dramatycznej nierównowadze, dysproporcji, wadzie strukturalnej firmy polegającej na tym, że wydatki przekraczają przychody. I z pana wypowiedzi wynika, że jest to problem absolutnie fundamentalny. To znaczy jego usunięcie dawałoby stabilizację spółce. Ja wiem, że my, wszyscy mieszkańcy powiatu namysłowskiego, jako gmina, jako powiat możemy dokładać do spółki. I ratunkowo to zrobiliście. Ale te pieniądze przesuwane oznaczają gorszą jakość edukacji, gorszą jakość stanu dróg, gorsze inne świadczenia, na które mogłyby pójść te pieniądze. To pan ma świadomość. Na jakieś inwestycje. Pan ma tę świadomość, tak? Że to nie jest to, o co chodzi. Mówienie, że my mamy dobrą sytuację finansową, możemy dokładać do spółki, to jest tylko koło ratunkowe, ale nie coś, co się ma zdarzyć na zawsze.
I teraz jest kwestia taka, że rozważając przyszłość szpitala, który jest dla nas tutaj ważny, bo jesteśmy w tym kącie województwa, chciałbym właśnie zapytać o tą kluczową kwestię nierównowagi przychodów i wydatków, z czego ona wynika, jak duży to jest interwał, ile to jest milionów w stosunku do kontraktu, który wynosi tam 20 kilka, zdaje się, czy to jest pół miliona, milion, dwa, pięć rocznie, ile to jest, żebyśmy sobie zdawali sprawę, z jakim problemem przyjdzie się mierzyć pani Zagori.